Cześć, tu Pacio i witam Was na moim nowym kanale. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, na czym będzie opierał się ten kanał. Głównie planuję nagrywać tu filmy z G T A pięć, ale także vlogi oraz recenzje sprzętu do grania. Tutaj właśnie widzicie moje statystyki z Rockstara.
Watch it all slow down just overnight.
Tutaj macie listę, co będę robić w G T A, czyli robić próby czasowe, tuningi aut, porównania, napady i oczywiście inne rzeczy, bo spontanicznie na pewno przyjdzie mi coś do głowy. Jeszcze chciałbym Wam powiedzieć, że nie tylko będę nagrywać odcinki, ale będę też live'ować. Wydaje mi się, że to będzie fajne, zobaczymy jak to wyjdzie, zobaczymy jak to się przyjmie. Na pewno będę dodawał dużo nowych serii.
They jealous inside, but work is what got me in.
Jeśli chcecie, aby powstała seria na przykład z montowania lub robienia grafik, to napiszcie w komentarzach i też popatrzę na wszystkie propozycje dotyczące nowych serii, więc wezmę to pod uwagę, co napiszecie tam na dole, ja do tego zachęcam. Oczywiście też zachęcam do łapki w górę i subskrypcji nowego kanału, gdyż pewnie przez długi czas będzie on miał zero subskrypcji, a ja będę w to wkładać bardzo dużo pracy. Więc to na koniec tego zwiastunu pierwszego filmu. Piszcie na dole, co chcecie widzieć u mnie na kanale, czego nie chcecie widzieć u mnie na kanale. To by było na tyle w tym filmie. Siema!
To people who pay me their time, they tell me that time equals money, so I keep on saving.